Gdański Ogród Zoologiczny o powierzchni 136 hektarów jest jednym z największych w Polsce. Umiejscowiony jest w samym sercu Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego w Dolinie Leśnego Młyna, przez którą przepływa potok Rynaszewski. Od końca XIX wieku aż do 1945 roku funkcjonował tu pensjonat dla osób cierpiących na schorzenia górnych dróg oddechowych i reumatyzm. Budynek główny, zabudowania gospodarcze, dawny młyn i dworek młynarza zaadaptowano na potrzeby ogrodu zoologicznego. W budynku głównym dawnego pensjonatu mieści się m.in. dyrekcja ogrodu. Zwiedzanie zaczynamy od największych ssaków lądowych, słoni. Zwierzęta mają w ogrodzie oliwskim doskonałe warunki zimą i duże wybiegi. Początki były skromne. 1 maja 1954 roku nastąpiło otwarcie gdańskiego zoo. Pierwsze zwierzęta przynosili mieszkańcy Trójmiasta i przywozili marynarze, np. papugi i małpki. Ogród zawdzięcza rozbudowę na przełomie lat 50. i 60. ubiegłego wieku przede wszystkim pracownikom ogrodu z pierwszym dyrektorem Michałem Masalskim oraz samym mieszkańcom pracującym w czynie społecznym. Powstała pierwsza trasa zwiedzania, pogłębiono rozlewiska, zamieniając je w stawy. Dziś kolekcja zwierząt liczy ogółem 191 gatunków w liczbie 975 sztuk. Wśród nich są tak rzadkie gatunki jak oglądany przed chwilą oryks, hipopotam karłowy, orangutany, mandryle, pingwiny tońce i inne. W tych trzech pomieszczeniach z wybiegami kończącymi się w basenach żyją zwierzęta ziemnowodne. Najcenniejsze z nich to hipopotamy karłowate, gatunek zagrożony całkowitym wyginięciem. Tapir anta, mimo ochrony gatunkowej, wciąż jest celem myśliwych ze względu na smaczne mięso. Kapibara wielka to największy żyjący współcześnie gatunek gryzonia. Eland jest największą współczesną antylopą z rodziny krętorogich. Są to zwierzęta stadne. Udomowione bydło stepowe węgierskie szare charakteryzuje się długimi rogami.
Bardzo rzadka zarówno w ogrodach, jak i na wolności oraz niezwykle pięknie ubarwiona jest leśna antylopa bongo. To największa spośród afrykańskich antylop leśnych. Jak przystało na królewskie zwierzęta, lwom urządzono w ubiegłym roku iście królewską siedzibę. Kosztowała 6 milionów, ale zapewnia zwierzętom doskonałe warunki. W pawilonie zbudowano sztuczne groty i wstawiono konary do ostrzenia pazurów. Zwiedzający mogą podziwiać zwierzęta przez specjalne pancerne szyby. To też kot, ale znacznie mniejszy, kot arabski lub inaczej kot pustynny. Wielkością zbliżony jest do kota domowego. Lwi pawilon przytulił małego gryzonia pustynnego zwanego gundą. Chłód panujący na wybiegu zmusił zwierzęta do pozostania w pawilonie. Liczący 2 hektary lwi teren jest jednym z największych w Europie. Baraszkują po nim już tu urodzone 3 lwiątka, Bolek, Lolek i Tola, którym poświęciłem oddzielny film. Szyba, a więc brak krat, pozwala doskonale obserwować to, co się dzieje na wybiegu. Kuce szetlandzkie to rasa koni zaliczanych do kuców pochodzące z tych wysp. Jest to jedna z najmniejszych ras kuców. Duży wybieg mają do swojej dyspozycji gepardy grzywiaste, najszybsze zwierzęta lądowe, które na krótkich dystansach potrafią osiągnąć 100 km na godzinę. Jako jedyne z kotowatych nie chowają pazurów. Surykatki szare to zabawne stadne ssaki drapieżne, które często zajmują pionową pozycję, obserwując otoczenie, a strażnik wydaje sygnał alarmowy w razie niebezpieczeństwa. Mają podwyższoną odporność na jad niektórych węży i skorpionów. Na wybiegu zrobiło się chłodno, więc zwierzątka dogrzewają się specjalną lampą pod daszkiem. Na terenie otwartym surykatki kopią nory, ale najchętniej korzystają ze szczelin w skałach.
Hipopotam nilowy to jedyny przedstawiciel parzystokopytnych prowadzący ziemnowodny tryb życia. Rzadko spotykana antylopa kob moczarowy, czyli kob liczi, żyjąca na południu Afryki. Najsilniejszy samiec wybiera samice, które stanowią jego harem. Na jednej z alejek ustawiono głaz narzutowy z tablicą poświęconą pierwszemu dyrektorowi oliwskiego zoo, Michałowi Masalskiemu, który przyczynił się do jego powstania i rozwoju.